Okej, szósty najnowszy sezon Black Mirror już od paru dni, od czwartku jest na Netflixie, więc możemy wreszcie o nim pogadać. Macie timestampy oczywiście w pasku do każdego odcinka. Będę mówił spoilerowo. Ogólnie się nie wypowiem. <laughs> Tak na złość. Nie no, umówmy się, albo już obejrzeliście, albo wiecie, że obejrzycie lub nie, więc tak naprawdę to hej. A, i będę dzisiaj jeszcze na kanale Filipa z Bez Schematu. Zapraszam na live'a o dwudziestej lub na odtworzenie nagrania, jak to na YouTubie, bo będziemy właśnie o tym sezonie rozmawiać. Okej, zanim przejdę bezpośrednio do odcinków, po kolei, mimo że oglądałem w kolejności cztery, pięć, trzy, jeden, dwa, <laughs> to bez różnicy to jest antologia, to no właśnie, mój ogólny stosunek do Black Mirror jest taki, że w większości do dzisiaj nie oglądałem. Bez powodu, bez powodu, jakoś tak po prostu jak wychodziło kiedyś, zanim prowadziłem kanał, to, to, nie, to nie włączałem i, i znam kilka pojedynczych odcinków, które tam ktoś mi polecił, czy Bandersnatcha, pamiętam, że na kanale recenzowałem, ale jakby mam dużo do nadrobienia, zamierzam nadrobić, ponieważ to, co, to cały ten koncept brzmi jak Shut Up and Take My Money. Dobrze wiecie ci, co oglądają kanał, że ja lubię rozkminy, lubię science fiction, lubię takie, co by było, albo jakieś, no wiecie, patologie związane z rozwojem technologii, albo potencjalne zagrożenia, no ale ja lubię jakieś tam scenariusze science fiction i tak dalej, rozkminy, więc biorę w ciemno. No i wreszcie usiadłem do sezonu, mówię, dawajcie mi to science, dawajcie mi to po prostu, ja chcę. I mamy sezon prawie bez science fiction. <laughs> Także po prostu pięknie, ale przechodząc po kolei, odcinek jeden, czyli Joan is awful. Joan is, jest okropna, tak? Jest, no dokładnie, Joan jest okropna. Jest odcinek, który no, ma koncept science fiction i który tak, no, pachnie Black Mirrorowo chyba najbardziej z tych wszystkich, łącznie z trzecim, gdzie mamy bohaterkę, która sobie żyje, jakieś tam swoje życie i nagle się okazuje, że na tym ichniejszym Netflixie, czyli Streamberry, co jest całkiem zabawną grą słów ze, ze strawberry, ze truskawką, e, śmieszne, ale <laughs> okazuje się, że ona prawie na żywo ogląda siebie w telewizji i ma, jest nie tylko, że serial o niej, ale są tam wszystkie jej prywatne chwile, jak kogoś zwolniła w pracy, jak gadała o czymś ważnym w pracy, jak była u terapeutki, jak się kłóciła z chłopakiem, jak spotkała się z byłym chłopakiem i wszystko jeszcze dodatkowo jest uży-, posz-, posunięte w stronę mocnej hiperboli, robiącej z niej tytułową złą, złą osobę. No, na zasadzie małych zmian, które dużo zmieniają, nie? Także e, taka sytuacja. No i oczywiście sama sytuacja jest powalona, że ona w ogóle ktoś jej życie fotografuje. Wewnątrz odcinka dowiadujemy się, że to Quantum Computer Mambo Jumbo robi render, że tak naprawdę nikt nie kręci serialu na żywo, bo to byłoby niemożliwe tego samego dnia kręcić czy coś, tylko że to jest wszystko zajebiste C G I i że ona podpisując umowę ze streamingiem na stronie tam Entej było, że zgadza się na takie rzeczy, że wszystko w jej życiu może być. Oczywiście to jest jedna wielka głupota, No bo i, i to jest też moja myśl taka, problem, jaki problem mam z tym odcinkiem między innymi. No było to, no jest to jakaś rozkmina dotycząca przyszłości, dotycząca technologii, a co jeśli podpiszecie, że dacie swój imię, czy ktoś będzie wasze życie fotografował, a co w ogóle z tą technologią, która może wykorzystywać wizerunek aktora, który coś podpisał. Potem jest wątek Salmy Hayek, która odgrywa ją w tym serialu, a która, znaczy odgrywa, jej C G I odgrywa jakby jej wizerunkiem, prawda, rolę. I, i a co jeśli to jej się nie spodoba, ale ona też podpisała i to jest, jest to jakiś realny problem, ale w odcinku przedstawiony jest w sposób, no głupi po prostu, tak, na zasadzie, że no, no, no nie może, <laughs> no chociażby wiecie, no to, to, że, to, że podpisałaby na jakiejś umowie coś, o czym nie wiedziała, to tak nie działa prawo. W prawie są zapisy mówiące o tym, tak ogólnie rzecz biorąc, że nie może być coś w złej wierze komuś podstawione, że nie wiedzieliście, co podpisujecie i małym druczkiem było z tyłu, że wiecie, te, że się zawsze śmiałem, że Ronaldo przyjeżdża do Polski podpisując autografy, wpisał się, że będzie grał, wiecie, w Polonii, czy tam kurwa w Lechu, nie? No w zasadzie, no wiadomo, że tak nie może być, jak bez jego zgody, wiedzy i tak dalej, jest mnóstwo elementów z tym związanych. A dodatkowo takie rzeczy, nawet to, że ona tam gada, nie wiem, że u terapeutki była, jej prywatna rozmowa była nagrywana i tak dalej, to jest w ogóle jakieś łamanie prawa na każdym stopniu i ktoś może powiedzieć, no po co tak rozkminiasz, to jest tylko taki tam głupawy odcinek. No i to jest właśnie mój problem, że ten odcinek miał ciekawe elementy, ale w gruncie rzeczy jest głupawy. Cały ten sezon jest trochę taki, chciałoby się więcej, bo to naprawdę było tak na kolanie trochę napisana rozkmina, no ale powiedzmy, że się wkręciłem, co ona zrobi? Zostawia ją narzeczony. Też narzeczony nie ma problemu z tym, że jego, jej życie z dzisiaj jest na telewizorze, tylko <laughs> jakby słucha tego i tak, tak było i wychodzi. <laughs> Też takie. Ale okej. Od początku odcinka było widać, że to jest taką stronę głupoty poprowadzonej niemożliwej, więc od razu zawieszenie niewiary musiałem dać takie, że no wiecie, że kupuję, dobra, zobaczę, gdzie pójdzie historia. No i historia ma jakiś taki ciekawy element, że ona tam specjalnie robi coś idiotycznego, bo dosłownie sra w kościele, po to, żeby Salma Hayek potem musiała jako, znaczy to C G I musiało to zrobić w serialu, żeby, do, żeby prawdziwa Salma Hayek się zainteresowała. Potem w ogóle się okazuje, znaczy knują plan, odcinek jest dosyć krótki, więc szybko w miarę knują plan, że idą zniszczyć ten komputer kwantowy i oczywiście okazuje się, że to jest wszystko symulacja, że one nie są prawdziwe i one są tym drugim stopniem. Jest pierwszy stopień, gdzie była prawdziwa osoba i, i potem była po prostu taka incepcyjno, e, incepcyjne schodzenie w dół, bo w każdym z tych tej rzeczywistości była produkowana kolejna rzeczywistość, więc mamy tutaj teorię symulacji, mamy tutaj teorię właśnie takich, wiecie, e, związane z tym, że no, z teorią symulacji dużo rozkmin, ale bardzo wciśniętych w taką bardzo prostą rzecz, typu no byliście symulacją, ona to rozwala, koniec odcinka. Eee, no takie, co tu wystawiłem? sześć na dziesięć sobie kliknąłem, ale to jest takie dla mnie, no niezły odcineczek, ale no dupy mi nie urwał pod absolutnie żadnym względem. Odcinek dwa, czyli Loch Henry, czyli mamy Szkocję, mamy parkę amerykańską dziewczynę i tego właśnie miejscowego Szkota, który wraca do rodzinnych stron i mieli tam kręcić jakiś dokument o czymś, ale opowiada jej historię z tego miasteczka, gdzie generalnie był jakiś morderca, który porywał ludzi, taki trochę damer, porywający pary, gwałcący, znaczy mordujący, torturujący coś tam i jego ojciec przez to był postrzelony i potem zginął w wyniku jakiejś tam infekcji bakteryjnej i coś tam i ten i w ogóle straszna historia i ona mówi, no to kurwa zróbmy dokument o tym chłopie. <laughs> Skoro po co mamy robić o czymś innym, jak masz taką świetną historię, a jeszcze ludzie mówią w miasteczku, że są zapomnieni i tak dalej, więc to upamiętnisz ojca, który przez to zginął, matka smutna, że ojciec zginął i tak dalej. I jak odcinek szedł tak gdzieś do połowy, to mówię, okej, no dobra, tu science fiction w ogóle nie ma, na razie, no to potem okazało się, że nie było wcale. To jest po prostu jakiś taki, jakaś zabawa gatunkiem crime, drama, thriller, zagadka, tutaj możemy sobie dobierać słowa, tak? No ale spoiler alert, wychodzi na to, że e, <laughs> jego ojciec głównego bohatera, naszego protagonisty, nieżyjący, i ta matka, która żyje, to oni też brali udział w tych morderstwach, też to nagrywali i tak dalej, tylko ojciec no zginął, bo w ogóle sam się postrzelił tylko po to, żeby się wybielić, wiecie, no nie, klasyczny numer, a potem się umarł do jakiejś bakterii w szpitalu, a matka też jest psychopatką, no i na koniec w ogóle goni tą dziewczynę, dziewczyna się umiera w wodzie, bo się w ogóle tam pośliznęła, walnęła głową o kamień, matka myśli chyba, że ona uciekła, więc sama zostawia dowody na wierzchu i się wiesza i chłopak o tym robi dokument o swoich <laughs> rodzinnych stronach, gdzie no tragedia, bardzo dramatyczne, nie powiem, że czarnohumorowe, ale takie bardzo idące w stronę właśnie, wiecie, e, No, no trochę czarnohumorowe, no tak, no, bo to nie jest komedia w żadnym stopniu, ale no jest taki trochę czarny humor w tym wszystkim, bo taka jakaś satyra właśnie, że chciał zrobić dokument, to stwierdził, że zrobi o tym, a jak zaczął robić, to odkrył tą prawdę, która po prostu zabiła mu jeszcze bardziej, zabiła mu dziewczynę, jeszcze matkę, także, także jest jakiś taki, jest jakiś tragizm w tym ogromny i jakieś takie kuszenie losu, nie wiem, no jest jakiś tutaj może też być rozkmina o, wiecie, o tych takich, o w ogóle kręceniu tych właśnie tam damerów i innych na zasadzie, że my oglądamy z popcornem, jak ktoś tam się mordował e, i trochę to takie jest odrealnione, ale nie za bardzo wiem, co ten odcinek miał więcej zrobić. Oglądając go myślałem sobie, że gdzieś w połowie pomyślałem, okej, dosyć krótki, czterdzieści parę minut chyba, gdzieś w połowie myślę sobie, no dobra, no wiadomo, no coś tu się musi wydarzyć na zasadzie, że on jest mordercą, mówię, jak był za młody, to może jego ojciec był mordercą, no i to <laughs> tak się właśnie okazało, nie wiedziałem, że matka i tak dalej, ale mówię, no coś się okaże, że ten tam jakiś tam kolega, sąsiad, ten co, aktor, co grał w ogóle Gendrego w Grze o Tron, z tego co kojarzę po twarzy, <laughs> to, że on był mordercą, coś musi się okazać, no mówię, coś takiego musi się okazać, tylko czekam co, po prostu czekam na wiecie, no i minęło chyba dziesięć minut i się okazało, no tak, no, rodzice byli, także dla mnie to był taki odcinek w stylu, okej, widziałem sto tysięcy takich filmów, to jest sto tysięcy numer jeden i to nawet nie film, tylko jakieś czterdzieści parę minut, także gdzieś tak sobie myślałem, że to byłby dobry odcinek, jakby ktoś ten pomysł wziął i coś Jakby to był pierwszy taki, wiecie, pierwszy draft scenariusza. Tak ktoś zarysował ten scenariusz i byśmy jeszcze usiedli, pomyśleli, coś dodali, coś zabrali, coś unowocześnili, coś jakoś może więcej, jakiś poszlak czegoś, może z tego film w ogóle dłuższy zrobić. No nie wiem, coś, coś taki pomysł taki, no okej, no taki thriller, no brzmi tak trochę skandynawsko, pojechali do rodziców, o, zaczęli odkrywać prawdę. O mój Boże, schowana taśma wideo, o mój Boże, jestem w domu z mordercą. No brzmi to takie get outowo i wszystkie inne filmy, thrillery, więc gdzieś tam zalążek czegoś dobrego, ale ogólnie to dla mnie mech, nie wiem, tu czwórkę dałem, ale takie piątkę może, nie, takie whatever, takie nawet nie wiem jaką cenę dać. Eh. No i odcinek trzeci, Beyond the Sea, który myślę, że jest najlepszy z tego sezonu i chyba też tak po ocenach widzę, że wszystkim się najbardziej podoba. No przede wszystkim znowu wracamy do science fiction, który, gdzie jest jakaś rozkmina, gdzie są jakieś technologie, gdzie jest coś fajnego. E, I ten odcinek został mi bardzo zhypowany. <laughs> I muszę powiedzieć, że nie podobał mi się aż tak bardzo. W sensie, że został mi przez pewne osoby zhypowany. Przez moją dziewczynę Asię i Filipa z Bez Schematu. Eee, popsuli zabawę. Nie no, żartuję, ale ja śmieję się, ale wiecie, sami wiecie jak jest, jak włączycie jakąś recenzję nawet, nie, nawet ja czasem tak mam, że o, zachwaliłem jakiś film i ktoś pisze, no kurwa, tak zachwaliłeś, albo po prostu na przykład nie, no nie, że był zły, ale był niezły. Albo zganiłeś, że fatalne, a ja się świetnie bawiłem. No tak bywa i ja też miałem tak zhypowany, mówię, dobra, kurwa, do tego trzeciego to już siadam i taki będzie, wiecie, na zasadzie, no tutaj to już chcę bombę. I było to dobre, było wiele świetnych elementów, świetni aktorzy w ogóle, Aaron Paul, Josh Hartnett, rewelacyjnie. Fantastycznie w ogóle rozkmina science fiction ta, że oni są gdzieś w kosmosie, na stacji kosmicznej tam na zasadzie sześć lat, a mają swoje repliki ciała na dole, do których się podłączają, więc znowu mamy tutaj jakiś taki, wiecie, no wiele, wiele, wiele tutaj się od razu otwiera, jak to działa, jaki fajny pomysł, a jakie to niebezpieczne, bo właśnie jak coś mu się stanie na dole, to jest sześć lat na górze. Dochodzi do tego morderstwa, morderstwa rodziny Josha Hartnetta, tutaj mamy takie, czy, czy, czy bandę Mansona możemy sobie przypomnieć, morderstwo, wiecie, Sharon Tate i tak dalej. <clears throat> Czy na przykład Mandy, film Mandy, gdzie Nicolas Cage też taki związany patrzył, jak mu mordowano Mandy. E, więc dużo rzeczy się oczywiście przypomina. Myślałem, że może to pójdzie w inną stronę, że ten na górze będzie chciał ciało tego drugiego, żeby na dole jakąś kontrzbrodnię wykonać, w sensie zemścić się czy coś, ale film, prawie film, bo to tam z godzinę chyba piętnaście trwało czy coś, przeradza się w bardzo taki slow burn, powolny charakter drama, gdzie ten bohater zaczyna mu dawać swoje ciało, a ten zaczyna nadużywać i jest jeszcze tam ta żona i ta żona temu się podoba, a ten w sumie jest samotny i takie uuu. Muszę powiedzieć, że to było wszystko fajne, w sensie do fajnego wniosku doprowadziło i jakby dobrze ci aktorzy grali. To też była fajna rozkmina. Pożyczam komuś swoje ciało, siedzi z moją żoną na dole, ja jestem tu w kosmosie, a z drugiej strony jest mój kumpel, jest samotny, stracił rodzinę, jest zamknięty, jakie... Bardzo fajne rozkminy, tylko że to trochę mi się dłużyło. Szanuję slow burn, nic nie mam, ale gdzieś tak w trzydzieści minut już przed końcem sobie myślałem, okej, no ja wiem, że Josh Hartnett coś zrobi. Zamorduje mu rodzinę, zamorduje mu replikę, zamorduje jego na górze i będzie udawał, że on jest z nim cały czas, nie? I będzie go udawał. I no coś musi być takiego. I jakoś tak mówię, dobra, no następne pół godziny to będę po prostu czekał, aż się to wydarzy. Wydarzyło się, zamordował mu rodzinę i miałem takie, no okej, no czekałem, od, już od pół godziny trochę się nudziłem, no nie wiedziałem, w jaką stronę to pójdzie, nie wiedziałem, który z dwóch tamtych. Jedno, co mi się nie podobało w tym odcinku z takich rzeczy właśnie, Że trochę, no ja lubię rozkminę science fiction, ale jak już wchodzimy w science, poza fikcją w science, to ja lubię, jak to jakieś ma ręce i nogi i logikę. I ja na przykład cały czas myślałem, okej, nie macie jakiegoś w ogóle kontaktu z jakimś NASA, nie ma, nie jest tam to pokazywane przynajmniej, więc nie wiemy, ale nie macie jakiegoś kontaktu z jakimiś, nie wiem, lekarzami, psychologami, że na przykład jakiś psycholog powinien się wypowiedzieć, że E, słuchaj, nie, nie możesz mu dawać swojego ciała na więcej niż dziesięć minut w tygodniu, bo tam coś mogą zajść zmiany, bo to jest ryzyko, będzie musiał co tydzień przechodzić ewaluację, jakieś takie, nie, ja od razu zaczynam myśleć w takim, wiecie, no chciałbym, jakby to naprawdę wyglądało, jakby była taka technologia i ten, a to jest trochę takie na zasadzie, że siedzi tych dwóch chłopów tam na górze, jakby byli jakieś, nie wiem, na rybach we dwóch i ten mówi, dobra, to możesz użyć, ma, masz moje ciało na godzinę i takie, nie ma żadnych, wiecie, jakiegoś kogoś od technologii, kogoś, kto tego pilnuje, kogoś, kto pilnuje swoje, no wiecie, no ten jakiś stacja kosmiczna i tak dalej, no to przecież jakiś, czy, czy rządowa, czy prywatna, czy SpaceX, czy NASA, ktoś tam, kurwa, miliardy na to wydał, nie? <laughs> Więc tak cały czas myślałem, że ja bym wolał, żeby ktoś więcej miłości, takiej logiki w to włożył. Skupili się bardziej na charakter drama, co też działało. No i ten ten odcinek trzeci był, to ogólnie mi się podobał. Dałem siódemkę, może nawet powinienem dać więcej, taka wiecie, bardzo mocna siódemka, więc to mi się jako jedyny był dałem w tym sezonie taki naprawdę science fiction, które trochę działało. Ale wziąłbym go, w sensie scenariusz, pomysł, e, rozciągnął na cały film na półtorej godziny, bo tam niewiele brakowało i dorzucił jakieś elementy, coś więcej tutaj zrobił, pobawił się jeszcze tym konceptem i tak dalej i dał to na przykład Cronenbergowi młodemu, który bardzo lubi te filmy Possessor i ten najnowszy, co, o którym jeszcze na kanale nie mówiłem, a już widziałem, ale dałbym jemu, zrobił z tego taki, o jest, więcej się pobawił taką jakąś dziwactwem, psychodelicznością i no to młody Cronenberg naprawdę, tutaj jak mówimy o Possesorze, Possessor w zasadzie to jest film z podobnym konceptem, który polecam, bardzo lubię. Bardzo klimatyczne, mroczne, horrorowe science fiction. Także tak. Odcinek cztery, Mazey Day, no to w ogóle od niego zacząłem, to był najsłabszy odcinek e, tego sezonu jak dla mnie, równo z drugim, tak? E, dałem tutaj, nie wiem, czwóreczkę chyba powiedzmy, ale to tak na zasadzie... E, znowu, to jak ten odcinek obejrzałem, tak sobie pomyślałem zaraz, ja włączyłem Black Mirror czy jakiś nowy sezon Love, Death and Robots, nie? Bo to taka historyjka, wiecie, tutaj zamiast, no to znaczy, no jest wilkołak, no ale to nie jest raczej science fiction, tylko bardziej jakieś fantasy. I znowu, no, zaczynamy od jakiejś takiej historii, że ona jest fotografem i w... generalnie jest nam pokazywany koncept, że to fotografowanie to też taki wysyński zawód tych paparazzi. Wiecie, skąd się wzięło paparazzi? La Dolce Vita Felliniego była postać paparazzi, ale nieważne. I w każdym razie pokazuje nam takie wysyńskie strony tego zawodu, że czasem muszą na przykład, znaczy muszą, nie muszą, ale robią, że prowokują na przykład kogoś w zasadzie, ej, ty głupia suko, i ona się odwraca i z- rozwali mu aparat, a on <laughs> pozwę cię, nie? No takiej zasadzie wiadomo, że dla zdjęcia zrobią wszystko, no to nie jest nowy koncept, to jest koncept już nam znany, jakby krytykowanie, jakaś satyra, czy, czy takie właśnie pokazy- pokazywanie, jak to działa, jakie to może być wysyńskie, jak taki zawód istnieje. Widzieliśmy wiele razy, żeby daleko nie sięgać, sięgać Jake Gyllenhaal w filmie e, Nightcrawler. Prawda? Oglądaliście świetny thriller, bardzo dobry film. Pole- Jeśli nie ktoś oglądał i chcecie coś tego typu bez wilkołaka, Nightcrawler, Jake Gyllenhaal, świetna rola sprzed paru lat film. E, I jak To tak dwie trzecie tego odcinka dosyć krótkiego minęły i był właśnie ten koncept, mówię, okej, no coś tu się musi wydarzyć i ja nie wiem, no będzie pewnie coś jak w Night, Nightcrawlerze, czy nasza bohaterka sama doprowadzi do zbrodni, żeby ją sfotografować, czy coś, no takie rozkminy. Nie, okazało się, że jest wilkołak. Mówię tak, okej, no jak jakieś takie Love, Death and Robots, tylko anim-, nie animacja, takie jakieś nagle. I z tym wilkołakiem mówię, no znowu tutaj był potencjał na jakąś zabawę gatunko, gatunkiem, na jakieś coś, ale wydało mi się to niespójne z początkiem odcinka, nie wiem, co to wszystko miało ogólnie znaczyć. Wiadomo, znaczy taki morał, że niedobrze jest być synem <laughs> w takiej pracy paparazzi, albo że ciężko jest być gwiazdą, czy coś. No okej, no nic nowego, od razu widoczne z kilometra, nic, nie, no nie wiem, no nie przeżyłem tego katarzis oglądając to. Sama zabawa z wilkołakiem, no to też tam, to, to, no nie wiem, no gdyby to się w drugiej części przerodziło jak w jakimś od zmierzchu do świtu, że nagle cała końcówka tam jakiś Blade wybiega coś, że po prostu jakieś absolutne takie o sto osiemdziesiąt stopni, wiecie, gatunek zmieniony i coś, to jeszcze, a tu po prostu nagle wilkołak, ciapu, ciapu, pozabijała. Eh. Next! I odcinek pięć, Demon siedemdziesiąt dziewięć, czyli tutaj mamy te lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, taki klasyczny wystrój. Eee, i śledzimy mieszkającą gdzieś w Anglii niewinną, skromną dziewczynę pochodzenia jakiegoś tam, e, nie wiem, czy hinduskiego, czy paki-, pakistańskiego, zapomniałem, e, ale generalnie czuję troszeczkę taki, e, presję społeczną, że antyimigrancką, jest tutaj wątek polityczny z politykiem, którego spotyka, który taki faszyzuje ewidentnie, no ale tutaj mamy w ogóle coś, co znowu, to był mój drugi ulubiony odcinek, to muszę powiedzieć, po trzecim, ale to w ogóle nie brzmi jak science fiction Black Mirror, to jest jak jakiś fajny, lekko pastiszowy ho-, B-horror, um, kino gatunkowe, gdzieś tam um-, umiejscowione, jak taki artystyczny horror jakiś brytyjski, umiejscowiony gdzieś tam w Anglii w jakichś latach, pokazuje jej się demon, demon do niej gada trochę jakby był Lucyferem, w sensie z serialu Lucyfer, takim trochę seks, w zasadzie maleńka, tutaj nie przejmuj się, trochę żartów, trochę tego humorystycznie. Jest taka, jest dużo zabawy, jeśli chodzi o jakieś tam nagle najazdy czy muzykę, takich efektów, jakbyśmy oglądali jakiś bardzo właśnie stary film tego typu, no nie wiem, no kino gatunkowe, bawiące się bardzo prostym konceptem, ta dziewczyna na co dzień gdzieś tam skrywająca jakieś, e, że tam ktoś ją wkurza w pracy, koleżanka, ale na takiej zasadzie jak my se, jak każdy z nas ma, trafia na demona i demon jej mówi, masz trzy dni, żeby zabić trzy osoby, jedną dziennie i bo inaczej świat zostanie zniszczony, co notabene przypomina ostatni film, film M. Night Shyamalana, ten tam, nie Cabin in the Woods, znowu mylę ten tytuł, ale no tam co siedzieli właśnie w Cabin in the Woods, czyli siedzieli w domku w lesie i było, że będzie zagłada świata, jak któregoś z was nie poświęcicie. Tylko że jako nienawidzę, że nienawidzę M. Night Shyamalana, tego filmu też nienawidziłem. Tutaj ten koncept jest dobrze zrobiony. Nie jakoś wybitnie, nie jakoś niesamowicie, ale mi się podobał. Oczywiście jeśli ktoś z was włączał to z myślą o science fiction, a dostał takie, <laughs> że dziewczyna chodzi z demonem i zabija ludzi, no to wiadomo, no to jakby w ogóle, no nie wiem, no zamawiałem kebaba, a dostałem pizzę. No ale pizza też może być dobra, a zawsze jest dobra pizza, nie? Nie śmieję się, może to było złe porównanie, ale chciałem lody, a dostałem kebaba, no może na takiej zasadzie, nie? <laughs> Natomiast podobało mi się, dobre wykonanie, fajnie to wszystko wyglądało, te lata, te jakieś tam właśnie, no to zabawa też tym gatunkiem i jakimiś tam e, takimi kliszami, powiedzmy, w, wykorzystywanymi w takim kinie gatunkowym. I, I fajna główna bohaterka, fajny dylemat, dużo takiego, e, dużo takiego wachlarza od tego, że trochę śmiesznie z tym demonem, który mówię, gada dosyć komediowo do tego, że ona rzeczywiście morduje, tam wiecie, na zasadzie ktoś jest zadziukany, ona musi krew na rękach, pierwsze morderstwo, no jest zwykłą kobietą, nie? Także, no taki fajny, no, okej, no to było fajne, to było przyjemne, tylko mówię, no, no to nie było science fiction, tylko takie fantasy, nie wiadomo co. Także tak, ogólnie sezon dla mnie, no taki, no okej, obejrzałem te tam ze dwa, trzy odcinki niezłe, ze dwa mógłbym zapomnieć, takie dupy nie urwało, jeśli większość z was, jestem ciekaw w ogóle waszych opinii, które wam się odcinki podobały, piszcie śmiało waszą kolejność i oceny, czy jak tam, jak to widzicie, które się podobały, nie podobały, co w ogóle sądzicie o tym, że sezon prawie nie był science fiction, a Black Mirror, jak rozumiem, o tym jest, także czekam na wasze opinie i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.